Rozumiem.
Bardzo proszę, pan starosta.
Dziękuję bardzo panu radnemu za su- sugestię. Szanowni Państwo, wczoraj mamy przygotowany projekt przetargu. Tam chcemy zrobić bodajże dziesięć dróg, wyremontować za kwotę siedem milionów złotych. I to są drogi, które obejmują wszystkie gminy powiatu lublinieckiego. Między innymi będziemy remontować drogę z Koszęcina przez Hadrę do Herb. Między innymi chcemy wyremontować odcinek Krupski Młyn od drogi krajowej do... I tam mamy bodajże dwa i pół kilometra i to jest ten najgorszy stan. Tak, chyba przedwczoraj, nie, w drugi dzień świąt byłem objechać te drogi, które, że tak powiem, chcemy remontować. Wszystkie dane mamy przygotowane. Na dniach będziemy ogłaszać ten przetarg i chciałbym to w tym roku nowym, dwa tysiące dwudziestym czwartym zrealizować. Wczoraj podpisałem też wniosek do B G K o przysłanie ostatecznej promesy na remont Ojców Oblatów, bo tam jest procedura. osiemnastego grudnia było wyłonienie wykonawcy generalnego. Ojcowie Oblaci nas poinformowali oficjalnie, my występujemy zgodnie z procedurą, zgodnie z tym regulaminem, występujemy o tą promesę ostateczną. Na tej podstawie będzie podpisana umowa z, z generalnym wykonawcą i mam nadzieję, że wszystkie po kolei te z Polskiego Ładu, które mamy zaplanowane drogi, będziemy remontować i ta procedura będzie dochowana. Tak samo będziemy ogłaszać przetarg, a to jest w jednym przetargu, dziesięć dróg i zakup dwóch karetek niskoemisyjnych, które mają służyć naszym mieszkańcom w naszym szpitalu. Chcemy to wszystko w tym nowym, nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym czwartym zrealizować. Ulica, aha, już właśnie to już kolejne, kolejne kwoty, to jest ulica Dąbrówki, ulica Dąbrówki w Koszęcinie, ulica Zamkowa w Kochcicach. W Woźnikach jestem po rozmowie z panem burmistrzem, mamy prawie pięć milionów na zrealizowanie drogi tak zwane przez Pakuły. I teraz mamy nowe kosztorysy przeliczone. Jesteśmy tutaj no, z radnymi z Woźnik w kontakcie i z burmistrzem i przekazałem mu te informacje, że po przeliczeniu, bo tam na trzy części był podzielony ten projekt, zostało nam trochę pieniędzy i planujemy, planujemy na ten odcinek pierwszy, bo drugi i trzeci mamy, że tak powiem, uzgodniony, że on będzie w pełni zakresu remontowany z poboczami, z chodnikami.
A zostało nam trochę pieniędzy i chcemy nie oddawać tych pieniędzy, więc chcemy co do złotówki wykorzystać. I tutaj myślimy z panem burmistrzem, jak wykorzystać i jak wyremontować ten odcinek pierwszy jeszcze w jednym, w jednym rzucie i w jednym przetargu. Więc tutaj ta skala jest bardzo duża, tak jak mieliśmy w projekcie budżetu na najbliższe trzy lata, to mamy pięćdziesiąt milionów na inwestycje i to realizujemy. Ulica Dąbrówki w Koszęcinie, tam jest pięć milionów złotych na remont tego chodnika. Uzgadniamy, jesteśmy w trakcie takich technicznych uzgodnień, bo no, w, w ciągu drogi powiatowej na ulicy Dąbrówki mamy zespół pieśni Tańca Śląsk. Tam wystąpiliśmy do zarządu województwa o zgodę na wejście w pas drogowy, żebyśmy mogli po tamtej stronie, czyli wzdłuż płotu zespołu Śląsk, poprowadzić tą ścieżkę pieszo-rowerową, żebyśmy po, po dwudziestu pięciu czy trzydziestu metrach nie musieli przechodzić, bo nie ma zgody, na przeciwną stronę, znowu po pięćdziesięciu metrach z powrotem na przeciwną. Więc to są już takie bardzo techniczne uzgodnienia i chcemy to doprowadzić i do zakończenia. I tam jest do września przyszłego roku termin, w marcu wchodzi firma już na drogę i do września chcemy to zrealizować. Tak samo ulica Zamkowa, tam jest też połączenie takiego skrzyżowania, gdzie gmina Kochanowice w stronę nowej inwestycji, czyli tego browaru, który był, pięknie jest wyremontowany. Próbujemy tam uzgodnić, żebyśmy pięknie ulicę Zamkową wyremontowali i żeby stworzyć pewien taki ciąg dobrze wyremontowanych dróg w samych Kochcicach.
Ja chciałem do drugiej części tego pytania. No nie wyobrażam sobie, że te środki, które zostały jak gdyby tutaj przydzielone przez poprzedni rząd w inwestycjach strategicznych, no nowa władza jak gdyby tutaj odwróciła, więc no cieszę się, że tutaj mogliśmy tak blisko współpracować z powiatem, bo, bo jakieś zastrzeżenie, że na przykład miasto Lubliniec gdzieś nie, nie, nie te, tych, tych projektów nie zrealizował. Ja nawet nie wiedziałem, jakie są projekty, ponieważ Urząd Miejski mnie nie informował o tym, jakie były projekty składane tutaj. Ta współpraca się dobrze układała. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jurek, proszę.
Szanowni Państwo, w zasadzie zadaję to zapytanie na prośbę mieszkańców miejscowości Kośmidry. Co się stało, że w czasie remontu nawierzchni zapomniano o chodniku? Bo mamy takie sygnały od mieszkańców, że ten chodnik jest w opłakanym stanie, że go w zasadzie nie ma. On jest w takiej, w takiej formie szczątkowej, gdzieniegdzie ten chodnik istnieje, gdzieniegdzie go nie ma. Ja chciałem powiedzieć, że w zasadzie cała ta droga się nadaje do y, przebudowy, łącznie z wymianem podłoża, podbudowy i, i zwrócić uwagę na to, że y, bardzo niebezpieczny jest odcinek dla rowerzystów od Wymyślacza do skrzyżowania na Solarnię i na Andrzejowe chyba. Tam można zginąć jadąc drogą. Jak gdyby brakuje odcinka ścieżki pieszo-rowerowej i myśmy na to nawet zwracali uwagę podczas jednej z komisji, że nasze ścieżki pieszo-rowerowe nie są pospinane. Więc moja prośba i taki wniosek, żeby pochylić się nad tematem problemów mieszkańców miejscowości Kośmidry, pomyśleć o przebudowie łącznie z wymianą, z wymianą podbudowy i uzupełnieniem brakujących chodników i tej ścieżki pieszo-rowerowej, która wiedzie właśnie w kierunku miejscowości Kośmidry od strony Lublińca, czyli ona się kończy w zasadzie na granicy Wymyślacza i potem jej nie ma i dopiero się zaczyna po stronie gminy Pawonków. Myślę, że wszyscy, którzy korzystają z tych ścieżek pieszo-rowerowych, wiedzą, o co chodzi. Więc to jest moja prośba. A tak przy okazji, jeżeli jesteśmy w temacie dróg, no chciałem powiedzieć, że władze miasta w Lublińcu przychyliły się do mojego wniosku w zasadzie o zwiększenie w budżecie miasta na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty kwoty na przygotowanie dokumentacji. Ja to mówię w cudzysłowie tunelu, należy mówić o wiadukcie kolejowym, tak się to prawidłowo powinno określać. Kwota jest no, bardzo wysoka, sięga dwóch milionów złotych. Jak na przygotowanie dokumentacji uważam, że to jest dużo i mam nadzieję, że ta procedura wyłonienia wykonawcy projektu zakończy się do wiosny przyszłego roku. Także dziękuję.
Dziękuję, Jurek. Odnośnie Kośmider? Nie? Rozumiem. Dobrze. W takim razie jeszcze będą pytania.
Znaczy, już, no dobrze, dobrze. Znaczy, zrobiliśmy odcinek drogi od Koszwic do szkoły w Kośmidrach, gdzie była w fatalnym stanie. Miałem nadzieję, że będziemy wspólnie z gminą to robić i wtedy temat chodnika byłby już rozwiązany na sto procent. Niestety pani wójt odmówiła i nie jest zainteresowana remontem, więc tutaj, no, a z innymi gminami jesteśmy w stanie się porozumieć i fantastycznie współpracujemy i są robione ścieżki pieszo-rowerowe, ale tutaj niestety nie. Więc tutaj mieszkańcy Kośmider powinni podziękować bardzo mocno też pani wójt, ale my też widzimy tą potrzebę i od strony Koszwic, tam gdzie mamy pozyskany destrukt, utwardzamy i tam, gdzie kiedyś był chodnik, staramy się, żeby utwardzić, żeby ten chodnik tam był dla mieszkańców, żeby tam było bezpieczniej. Tak, tam prowadzimy takie prace. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie ma więcej pytań, rozumiem.